Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Czy wierzysz w to, że ludzie i świat są dobrzy? Czy bardziej masz obraz świata i ludzi jako podejrzliwych, wrednych, którzy za chwilę Cię zaatakują, a świat dookoła jest zły? Jak postrzegasz innych i jak postrzegasz świat? Jeżeli postrzegasz ludzi i świat jako dobry, przyjazny, przychylny, to masz rację. Taki właśnie jest. Jeżeli postrzegasz ludzi i świat jako zły, który tylko czyha, który za chwilę, w którym wydarzy się coś złego, to też masz rację. Właśnie tak będzie. Ponieważ tak w życiu działa wszechświat. Jeżeli dostrzegasz dobro, jeżeli w ludziach widzisz pozytywy i dostrzegasz ich potencjał, to wszystko będzie udowadniać ci, że tak właśnie jest. I nawet jeżeli zostaniesz oszukany, oszukana, nawet jeżeli coś się wydarzy w twoim życiu, to i tak potraktujesz to jako naukę i będziesz dalej szukać dobra w innych ludziach. Jeżeli natomiast będziesz ludzi traktować jako wrogów, jako tych, którzy za chwilę przyczynią się do ataku na ciebie, to tak zapewne będzie. Dlaczego? Ponieważ to jest to, co ja bardzo często powtarzam. Energia podąża za uwagą i na co jesteś wyczulony, wyczulona, to to właśnie do ciebie będzie przychodzić. Wczoraj miałam świetną rozmowę z moją koleżanką, taką właściwie przyjaciółką, która mówi: słuchaj Alina, ja kocham ludzi, kocham ciebie, kocham wszystkich dookoła. I ja spotykam ciągle wspaniałych ludzi na mojej drodze, nawet jeżeli coś się wydarza, to oni po prostu w moim życiu są. Dlaczego są? Ponieważ ona chce w nich widzieć dobro. I tak sobie odczytuje intencje ludzi, że potwierdza się jej twierdzenie. Ja też uważam, że świat jest dobry, ludzie są dobrzy i tego Tobie życzę. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.